Dwudziesty siódmy dzień września. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Nie bierzcie nic na drogę. To jest nieroztropne nie przygotować się do długiego pielgrzymowania. Chyba że nie pielgrzymuje się samemu. Chyba że pielgrzymuje się z kimś, kto zdecydował, że zapewni nam wszystko, czego potrzeba. Dokładnie tak pielgrzymuje się z Jezusem. Nie ma lęku, nie będziemy głodni, nie będziemy zagubieni. On nas prowadzi, On się o nas troszczy. Do zobaczenia jutro.